Siema, dzisiaj będziemy grali w I Need More Heat Cold i w tej grze chodzi o to, żeby musiał mieć więcej zimna. Potrzebuję zimno. No, sorry. Potrzebuję po prostu więcej zimna. Mieć sobie. No hej, mama, ponieważ... Dobra. Nie, masz gorączkę. Jest pewno sprawdzisz teraz, dobra. Sprawdza. No, mam gorączkę. Muszę się... Gorączkę. Gorączkę. No. Cel, otwórz okna. Babcia, masz okno? Nie masz okna. Trzy, mama, mama, mama. Otwieramy okno, plus 4. Znaczy minus, minus. To w lody, lody mogłyby nas Tutaj mam okno? Nie, tutaj mam. Dobra, pogadamy sobie znów. Hej, mamo! Co z pytajnikiem? Czy możesz przedstawić moją temperaturę? Rozumiem, że to temperatura jest... Że to coś jest zepsute po prostu. Tak, trochę mniej, ale nadal mam gorączkę. Dobra. Dobra. Światła. Co to da, jak wyłączę wszystkie światła? Co to da, jak wyłączę wszystkie światła? Tutaj też? Dobra, tutaj też. To coś chyba nie jest światłem. To coś chyba nie jest światłem. Ej, ludzie, gdzie mamy światła? U babci zgaszone, u mnie zgaszone. Poczekaj, znaczy u mamy. Ja pomylę sobie z babcią. O! I gdzieś jeszcze. No ale ten dźwięk mnie trochę wkurza, to takie, gdy chodzę. No. W garażu nie wiem, co tam jak zgasiłem. A, zostawię otwarte. Siema, sprawdź mi temperaturę. <laughs> Mam z chwilą. Tak, synku? Temperatura. You've got fever. No nie jest, nie mam gorączki. No, ja gorączki nie mam już. Poczekaj. Czy te drzwi muszą być tak otwarte? Obiekt turn. To? To? Tak, to. To są grzejniki. Aha. Bo here heat ris to są grzejniki. Hej mamo, jak sobie tu nie mam.
O, filmik równa się 0 wyświetleń. Nie wiem, po co tutaj mam gasić, ale zobaczcie, ten filmik będzie miał 0 wyświetleń. 0 lajków. Nie no, ale fajnie mnie być sławnym. Mamo, nadal wierzę, że możliwość... I? No. <laughs> I? Co? Możesz sprawdzić temperaturę? Sprawdzę, sprawdzę. Wciąż gorączka. Idź spać. No. Nadal mi nie pozwalasz, w porządku, a co włączę? O, trzeba to włączyć. Dobra, ja. No to... No. Fans. Ja nie mam fanów. W sensie, no ja mam 100 subskrypcji, ale czy to są moi fani? Hej mamo, och, co ty tu robisz? Myślałem, że poszłaś spać. Nie, ale co jest nie tak? Nic. Syn, przestań, syn, przestań mnie niepokoić. Znaczy, to przestało mnie. Jaki komornik? Myślałem, że tam pisał komornik. No to zgasić. A co ja wziąłem? No to napełnić chyba trzeba napełnić. Tutaj kran. Dobra, napełniony mam. Tak, porozmawiajmy teraz z mamą. 100% obniżyła mi się temperatura. Uuu, w porządku. Nie przeczytałem tamtego, sorki. Dziękuję, droga matko. Weź zimny prysznic, synku. Wkrótce się spali. Świetny pomysł, mamo. Świetny pomysł. Aha, trzeba się rozebrać. Mhm. No to bo jestem goły. Czekaj, a mogę jeszcze raz? Nie. Chcę się ubrać. Nie chcę na goło iść. Dobra, mamo, jestem pewien, że teraz nie mam gorączki. W takim razie pozwól mi sprawdzić. Tak, proszę pani. Co? Zero. Kiedy byłam w twoim wieku, miałem normalną temperaturę. Minus 2000! Zjedz śniadanie. Śniadanie mam zjeść i pójść do szkoły, no na pewno. Gdzie jest śniadanie? Tu gdzieś? W lodówce może? O to. Dobra, jem lody. Mniam, mniam, mniam. No i co?
O, filiżanka. Pijemy sobie, mniam, mniam, mniam. Wcale nie zjadłem tej filiżanki. Zamykamy drzwi. Zjadłem teraz śniadanie, ale teraz się drzwi, więc może sprawdzić. Dobra, sprawdź, sprawdź. No jak minus 5? To jest w porządku. Nie wiem, nie wiem jakby. To? Nie, to coś było. O to! Chyba wody jak zawsze mam. Czekamy, czekamy 5 lat. Biegniemy. Znaczy. Invent. Ej ludzie, moja mama wcale mnie nie widzi. Nie widziała mnie. No, matka myśli, że jestem z Mania Elektriknoly. Teraz wyjdę z mojego pokoju. Poczekajcie. Dobra. Cel. Eksploduj nagrzewanie stałe. Aha, skały! Myślałem, że trzeba coś wziąć. Ja wiem, tam jest skała. No, no nawet przy chwili. Idziemy sobie, idziemy, idziemy. Ale w ogóle proszę, stawcie łapki. Jestem tylko... Tak, mam 5 lat, mam 5 lat. Dajcie mi łapki. TNT. O, intensywne spojrzenie. Czego chcesz, dzieciaku? O, możesz mówić? Palić. No, wystarczy, że... Czemu to jest dalej tutaj? Wystarczy, że powiedział i się dzieje. Okno mam otwarte przecież. Oh my gosh. Skrót! No skrót, mówiłem, skrót! Siema, temperatura! Jest taka piosenka, temperatura. I spać. No, potrzeba więcej zimna. Cel wypełni baś sekund. No to... Aha, a akurat teraz trzeba... Co? Ciężkie. Tam był basen, bo tam nie było basenu. A gigantyczne wentylatory, aby zostać chłodnym. No co? A no co się drzesz? Ej ludzie, ten odcinek będzie trwał 20 minut chyba. Tak mi się wydaje, nie wiem. No i co? No i co?
Ej, bo tam coś. Nie, poczekaj, bo tam coś jeszcze było. Lina? Lina? Lina. Ej, bo z tym jest chyba inne zakończenie, ale w następnym odcinku może zrobimy inne zakończenie jakieś. Inne po prostu. No sprawdź, mamo, sprawdź temperaturę. Matka, please, nie. Gorączka, przestań marnować mój czas i idź do łóżka. Sama sobie idź. Dobra, no, no, no. Dobra, właśnie, ej, jo, właśnie o tamtym sklepie mówiłem. Ale co z tą liną można by było zrobić? Co z tą liną? Akurat wtedy, gdy wypełniłem tym azotem. Siema! Hej, chcesz, żeby było zimno? Och tak, ile to będzie kosztować? Prawdopodobnie milion może. Ej, ej. Ja chodzę nadal. Wow, myślałem, że to się przewróci. Mówiłem, że dalej chodzę. A ten co tam? Ja po prostu nie chcę do szkoły iść. Mamo, czy nie jest ci zimno? Po prostu powiedz, czy chcesz, żebym sprawdził temperaturę. Jak sprawdził? W porządku, mamo, możesz sprawdzić temperaturę. Masz gorączkę. Musisz zostać w domu. Tylko Bóg, co? A gdzie? Tu. I don't know what goes look like. Mhm. Dobra, i co? O! Plus minus 300 znaczy. Wracamy do mamy, tak. Dobra, no znów drzwi <laughs> zamknąłem. Tak, to, tak, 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 dobrze. Wow, nie masz gorączki. Żartuję. Aha! Ja myślałem, że... Bo ja chcę mieć odcinek do 20 minut. Co? A skąd ja mam ci wziąć koc? No, tu jest tu koc. A gdzie koc? A gdzie jest koc? Jakiś... A może nie ma koca? Tutaj tak? Wracasz tutaj.
Tak, Ariana Grande i potrzebuję. Aha, bo my mamy pójść do szkoły. Więcej. No więcej. Ona mnie potrzebuje. Ona potrzebuje mnie. Co? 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 Jak to? Jak to? No tak, ale... A jest tam dalej to słońce? Nie ma. Ej, ale... O, właściwie nie masz gorączki, jak chcesz. O, no to fajnie. Chcę iść do szkoły. Ej, dobra. No, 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 no koniecznie. No, halo, halo. No to mamy dobre zakończenie. Gra się nazywa I Need More Co... Nie wytnę tego. Nie wytnę. No to... No to koniec filmu. Jutro, może dzisiaj, jeśli będę miał jeszcze czas, zagramy i zrobimy drugie zakończenie. No, jeśli wam się spodobało, zostaw łapkę w górę, a może subskrypcję. Subskrypcję to za dużo. Pa.